Zakopane. Zima tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Dwa młode życia, dwie licealistki z Warszawy, zaginęły bez śladu w ośnieżonych górach Tatr. Ta historia od ponad trzydziestu lat trzyma Polskę w napięciu, a odpowiedzi na pytanie, co się z nimi stało, Ernestyna Wieruszewska i Anna Siemczuk, najlepsze przyjaciółki. Siedemnastoletnie dziewczyny wyjechały do Zakopanego, by spędzić zimowe ferie. Były pełne życia, ambitne, a ta podróż miała być dla nich niezapomniana. Jednak dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku stał się dniem, kiedy przepadły bez śladu. Dziewczyny były ostatni raz widziane w pobliżu dworca w Zakopanem. Kupiły bilety na pociąg do Warszawy, ale nikt nie widział ich wsiadających do pociągu. Jeden ze świadków twierdził, że widział dwie dziewczyny wsiadające do czerwonego samochodu na zagranicznych numerach. Zapewniał, że wyglądały spokojnie. Rodziny Ernestiny i Anny natychmiast zgłosiły ich zaginięcie na policję. Poszukiwania były zakrojone na szeroką skalę. Policja, wolontariusze, ratownicy górscy. Wszyscy zakładali, że dziewczyny mogły zgubić się w górach lub wpaść w tarapaty. Jednak szlaki górskie zostały sprawdzone wzdłuż i wszerz, a żadnego śladu nie znaleziono. Mijały lata, a sprawa pozostawała nierozwiązana. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do sprawy wróciła specjalna grupa Archiwum X. Jej zadaniem jest wznawianie starych, nierozwiązanych spraw. Nowe technologie i metody dały nadzieję na odnalezienie odpowiedzi.
Żaden się nie potwierdził.
Śledczy zaczęli ponownie analizować zeznania. Jednym z kluczowych tropów były zeznania o czerwonym samochodzie. Jednak odnalezienie jego właściciela, a tym bardziej udowodnienie związku z zaginięciem dziewczyn, okazało się niemożliwe. Czas jest nieubłagany.
Nie wiadomo, co
I choć pamięć o Ernestinie i Annie pozostaje w sercach ich bliskich, wiele pytań wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Co wydarzyło się tamtego feralnego dnia w Zakopanem? Czy mogły paść ofiarami przestępstwa? Czy istnieje szansa na poznanie prawdy? Ta historia to nie tylko opowieść o zaginięciu dwóch dziewczyn. To przypomnienie o znaczeniu pamięci, o ludzkiej solidarności i o tym, że każda drobnostka, każde świadectwo może stać się kluczem do prawdy. Jeśli wiesz cokolwiek na temat zaginięcia Ernestiny Wieruszewskiej i Anny Siemczuk, zgłoś się na policję. Czas nie wymazuje bólu, ale każdy nowy fakt może nas przybliżyć do rozwikłania tej tajemnicy. Ernestina i Anna, imiona, które muszą zostać usłyszane. Ich historia wymaga zakończenia. Być może to właśnie ty możesz pomóc.